Dzień dobry. Dzisiaj, jak widzicie, w takich mocno nietypowych okolicznościach, ale jestem cały czas na Karaibach, więc pomyślałam sobie, że skorzystam z tej pięknej scenerii, do której mam dostęp i nagram dla Was kolejny odcinek w takim właśnie otoczeniu. Tym bardziej, że ten odcinek będzie dotyczył bardzo ważnego procesu, który cały czas odbywa się w naszym życiu, jakim jest proces manifestacji. Więc patrząc na to, co mnie otacza, macie dowód na to, że wiem, o czym mówię. Niejednokrotnie Wam wspominałam o tym w wielu odcinkach, że duchowość jest technologią. Duchowość jest fizyką. Duchowością rządzą się pewne prawa, których zrozumienie jest dla nas kluczowe w tym, żebyśmy mogli wieść życie takie, o jakim marzymy. Wielu autorów o tym mówi, że duchowość jest technologią. Na przykład jest taka świetna książka Bartletta Richarda, Fizyka cudów, czyli manifestacja czy manifestowanie świadomości. I to jest dokładnie to, o czym ja Wam chciałabym teraz powiedzieć. To, co będziecie mogli znaleźć w tym odcinku, to jest wyjaśnienie w ogóle całego procesu manifestacji i tego, dlaczego tak się dzieje, że my jesteśmy dokładnie maszynami do manifestowania i manifestujemy przez cały czas. Tacy jesteśmy, to jest taką immanentną naszą cechą, że my manifestujemy, ponieważ w pewnym sensie można powiedzieć, że my jesteśmy takimi portalami czy wrotami pomiędzy światem, rzeczywistością nieprzejawioną, czyli w ogóle światem energii subtelnych, światem duchowym, a światem materii, światem materialnym. Tak naprawdę to jest i to jest energią, i to jest energią. Ja kiedyś to tłumaczyłam, że to trochę tak wygląda jak tęcza, że kolory przechodzą jedne w drugie i dokładnie tak samo jest tutaj. Zresztą układ czakralny, jeśli go znacie, jeśli nie, to Was odsyłam do mojego odcinka na ten temat, dokładnie to pokazuje, że to jest światło świadomości, białe światło, które po przejściu przez pryzmat rozszczepia się w tęczę. I my też, nasze czakry są ustawione tak jak tęcza. My, można powiedzieć, to jest wszystko, słuchajcie, całość. To nie jest, że duchowość jest oddzielona od materii. Nie. Ja Wam to wytłumaczę też po raz kolejny na przykładzie czakr. Macie czakry, które są takie bardzo duchowe, czyli to są te wysokie czakry w kolorze, powiedzmy, fioletowym, indygo, niebieskim. Mówię o trzech wyższych czakrach, tak? Czakra korony, trzecie oko i gardło.
Potem właściwie duchowość to bym powiedziała czakra korony najbardziej, ten fiolet. Później mamy czakry mentalne, czyli no trzecie oko to jest tak bym powiedziała coś pomiędzy, bo tam mamy wizyjność, no ale też z drugiej strony już tam jakoś gdzieś też wchodzi umysł, który to wszystko układa w obrazy. Później mamy komunikację, czyli niebieską czakrę, czakrę gardła. To są takie, powiedziałabym, czakry mentalne. Później przechodzimy przez czakry emocjonalne, mamy jeszcze większe zagęszczenie energii, czyli mamy tutaj serce na zielono, splot słoneczny na żółto i następnie mamy czakry, które służą do takiego ewidentnego manifestowania w materii, kreowania w materii. Czyli mamy czakrę sakralną. No to chyba się ze mną zgodzicie, że to jest dokładne kreowanie materii. My po prostu downloadujemy człowieka, my kobiety. Istotę duchową wcielamy poprzez nasze ciało, ona się manifestuje przez naszą drugą czakrę. No i czakra korzenia, która jest taką czakrą, która jest jakby ma najwyższą gęstość, materia jest najciaśniej upakowana, jest taka czakra bardzo mocno materialna, czakra podstawy, czakra korzenia, różnie się nazywa, gdzie następuje pobór z ziemią i w ogóle to jest czakra odpowiedzialna za nasze bycie, za nasze życie, za nasze poczucie bezpieczeństwa i tak dalej. Więc popatrzcie sobie, że ten proces manifestacji, on się odbywa tak naprawdę dokładnie w ten sposób. Najpierw są zapisy gdzieś tam w energiach subtelnych, w duchowości, potem mamy przejście przez ideę, przez mental, przekonania. Ja Wam opowiem cały ten proces i wszystkie elementy tego procesu. Przez przekonania, przez ideę, komunikowanie tego, wypowiadanie tego, emocje coraz bardziej zagęszczona, gdzie musimy mieć jakiś poziom wibracji, żeby zarezonować z pewnego rodzaju wydarzeniami czy rzeczywistością, żeby je, jak to się mówi, przyciągnąć do swojego życia. To jest ten rezonans na poziomie emocji i potem jednak coś zrobić w tej materii, żebyśmy mogli rzeczywiście to zamanifestować. Więc opowiem Wam o całym tym procesie z podziałem na te wszystkie elementy. Wyjaśnię, w jaki sposób one działają i w jaki sposób je wykorzystywać tak, żebyście mieli taki efekt, o jakim Wam chodzi. I pokażę Wam to wszystko na bardzo prostym przykładzie zupy warzywnej, która symbolizuje w tym przykładzie zupę potencjału energetycznego, który jest wokół nas, bo my jesteśmy zanurzeni w zupie potencjału. To wszystko, co się dzieje, jest pewnym potencjałem i dopiero my wydobywamy z tego potencjału za pośrednictwem właśnie tych narzędzi i manifestujemy pewne wydarzenia w naszym życiu. A na sam koniec pokażę Wam również to piękne miejsce wokół mnie i pokażę Wam też drogę z tego miejsca, gdzie mieszkam, tutaj dokładnie do tego punktu, gdzie następuje nagranie. Także zapraszam Was serdecznie.
Kochani, tutaj takie małe ogłoszenie, które dogrywam później, ale bardzo ważne, bo chciałabym Wam o tym powiedzieć. Na przełomie czerwca i lipca robię w Toskanii warsztaty tygodniowe. To będzie połączenie pracy takiej głębokiej, procesowej ze sobą w grupie maksymalnie 15 osób z jogą, którą będziemy mieli 2 razy dziennie. Będą oczywiście też zajęcia z manifestacji, jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem. Warsztaty się nazywają W drodze do siebie, dlatego że uważam, że powrót do siebie samego, do swojej własnej wewnętrznej mocy jest absolutnie podstawą rozwoju osobistego i jest podstawą w ogóle szczęśliwego życia. Od tego powinniśmy zacząć, dlatego że jesteśmy pięknymi istotami, które w sobie mają przepiękną, boską energię. A to wszystko, co jest nie tak w naszym życiu, wynika z naszych negatywnych przekonań, które po prostu trzeba zwyczajnie zlikwidować. Trochę sobie zresetować swój własny mindset. No, nie jest to takie proste, bo to nie chodzi tylko o część mentalną, tylko też trzeba przeprocesować pewne rzeczy w emocjach. Także tym będziemy się zajmowali na warsztatach. Serdecznie Was na nie zapraszam. Wrzucę Wam w opisie tutaj linka do swojej strony, żebyście sobie mogli o tych warsztatach więcej poczytać. O wszystkich szczegółach, ceny i tak dalej. Piękne miejsce, fantastyczne jedzenie, bo to jest taka agroturystyka, więc wszystko to będzie lokalne jedzenie. Praca ze mną całe dnie, prawie przez tydzień. Grupa koedukacyjna, bo zapraszam nie tylko kobiety, ale i mężczyzn w tym roku. I zajęcia jogi. Oczywiście pojedziemy też na plażę, coś tam sobie pozwiedzamy na pewno, także przepiękny wyjazd. Zapraszam serdecznie, a teraz już przechodzimy do odcinka. Słuchajcie, ja sobie zdaję doskonale sprawę z tego, że ten odcinek będzie trudnym odcinkiem. I dla osób takich być może, pewnie trochę bardziej zaawansowanych, ale powiem Wam, że w ogóle z góry przepraszam za te wszystkie dźwięki, które tam się odbywają. Mam nadzieję, że to, że nagrywam dodatkowo na dyktafonie, spowoduje, że tak ten odbiór będzie lepszy niż byłby przez sam mikrofon doczepiony do aparatu. Ale powiem Wam, że jak ja obserwuję też to, o czym do Was mówię, o czym są te wszystkie odcinki, widzę to, że po prostu ta wiedza, którą mam, która była zbierana przeze mnie przez wiele, wiele, wiele lat, z bardzo wielu różnych źródeł, jest bardzo kompleksowa, jest bardzo holistyczna, ale ona jest zaawansowana. Więc jeżeli dla osób, powiedzmy, początkujących w tym obszarze pewne rzeczy będą niezrozumiałe, no to zapraszam Was do oglądania innych moich filmów. Oczywiście zapraszam Was również do subskrybowania tego kanału, bo jest tam dużo ważnych i ciekawych treści, a myślę, że jako ludzkość jesteśmy teraz w ważnym takim momencie przemiany i transformacji i warto jest mieć świadomość tego, co się dzieje i warto jest wykorzystać w ogóle ten czas dla siebie, dla swojego własnego rozwoju, żeby po prostu wyciągnąć z tego życia jak najwięcej.
A każdy z Was może to zrobić, dlatego że to nie jest tak, że te wszystkie dobrodziejstwa, które są na świecie, są ograniczone i jeżeli ktoś ma do nich dostęp, to ktoś inny nie ma. Bo prawda jest taka, że starczy dla wszystkich i jeszcze zostanie. Także my wszyscy możemy mieć naprawdę piękne, piękne życie, możemy podróżować, żyć w pięknych miejscach, mieć wystarczająco dużo pieniędzy na to, mieć zdrowie, szczęście, miłość, radość, pięknych ludzi wokół nas, którzy nas kochają i po prostu być szczęśliwymi w swoim życiu. Więc ten kanał ma służyć temu, żebyście mogli po to sięgać, żeby Was przekonać do tego, że macie prawo do tego po to sięgać. Zresztą o dawaniu sobie prawa będę też tutaj mówić. Właśnie nadjeżdża jakiś samochód, słuchajcie, z boku, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś wtopy, że to jest czyjeś miejsce i teraz mnie stąd wywalą, bo jeżeli tak się stanie, to rzeczywiście będzie nieprzyjemnie. Zatrzymuje się ten samochód. No nic, zobaczymy, jak to się tam dalej będzie toczyło. Więc chciałam Wam powiedzieć, jacyś faceci tutaj jadą. Jak mnie przegonią, to najwyżej zmienię scenerię. No dobrze, ale wracając do wątku. Czy nam się to podoba, czy nam się to nie podoba, człowiek jest tak zaprojektowany, że jest chodzącym manifestatorem, manifestantem, manifestatorem, bo to jest tak naprawdę, my trochę działamy jak taka maszyna do manifestacji. Tak działa, po prostu my tak działamy, słuchajcie, taka jest jakby rzeczywistość. I ja rozumiem, że nie byliśmy tego uczeni w szkołach, rozumiem, że nie mówi się o tym w telewizji i że to są takie treści trochę wymykające się z tego głównego nurtu, no ale z drugiej strony dlaczego tak akurat jest, że tego się nie uczymy i nam się o tym nie mówi? No to też nie chcę, słuchajcie, popadać tutaj w dygresję i na ten temat Wam opowiadać. No w każdym razie myślę, że to są też takie czasy, że różne rzeczy się wyjaśniają i albo zmienimy myślenie o sobie, albo uświadomimy sobie pewne rzeczy, a tak naprawdę swoją własną potęgę, swoją własną moc. No albo damy się zagonić do zagrody jak owce i zarządzać sobą i być wiecznymi niewolnikami, którym wmówiono jakiś kult pracy, że my musimy cały czas pracować i trzyma się nas w lęku, no właśnie dlatego, żeby nas poodcinać od naszej mocy, którą mamy. Więc to nie jest tak, że my się mamy nauczyć tego, jak manifestować. My cały czas manifestujemy. Tak samo jak cały czas chodzicie, cały czas, nie wiem, siedzicie, śpicie, jecie, ubieracie się, bez względu na to w ogóle, co się dzieje. No chociaż ubieracie się, to już jest, powiedziałabym, jakaś dodatkowa czynność. Ale można to robić lepiej, a można to robić gorzej, tak? Są coachowie na przykład od oddechu. No czy Wam się to podoba, czy nie, żeby żyć, musicie oddychać, ale możemy oddychać w sposób prawidłowy i w taki, który będzie wspierał nasz organizm, a możemy oddychać w sposób nieprawidłowy, więc są coache, którzy uczą prawidłowego oddychania. Zresztą wiecie, jest masę technik oddechowych, na przykład pranayama.
Nie o tym to będzie, ale chcę Wam pokazać, że tak samo jest z manifestacją jak z tym oddychaniem. My cały czas manifestujemy, więc to nie będzie tak, że ja Was będę uczyć tej manifestacji, bo Wy po prostu manifestujecie automatycznie. Manifestujecie absolutnie automatycznie. Ci z Was, którzy mają jakieś na przykład doświadczenia przebudzeniowe, czy na przykład mają doświadczenia psychodeliczne choćby, to wiedzą, nie wszyscy też, bo ludzie jakby różnie, różnie to przeżywają, wiedzą o tym, że jest takie uczucie, że ten świat nie istnieje. Przebudzenie właśnie na tym polega. Też już o tym mówiłam nieraz, że przebudzenie polega na tym, że my się budzimy ze snu zwanego życiem. Jak śpicie i się budzicie... O, cholera, jacyś ludzie teraz przyszli. No i teraz nie wiem, czy mogę nagrywać, czy nie. No ale dobra, kontynuujemy. Jak śpicie i się budzicie, no to z jakiegoś powodu wiecie o tym, że to, co było wcześniej, to był sen. A jak się obudzicie, nawet jeżeli to był super realny sen, to z jakiegoś powodu wiecie, że to był sen. Natomiast w ciągu tam sekundy jesteście w stanie stwierdzić, że oho, okej, dobra, tamto to mi się śniło, to była nieprawda, a teraz to jest prawda. I dokładnie to samo jest w przebudzeniu. My też budzimy się ze snu zwanego życiem. Odkrywamy to, że na pewnym poziomie ta rzeczywistość nie istnieje, czyli krótko mówiąc, nasze źródło, to kim jesteśmy na wyższym poziomie, jest dużo bardziej realne w cudzysłowie niż to, czego doświadczamy tutaj na zewnątrz. I jakby dlaczego to jest ważne? Dlatego, że ta rzeczywistość, której doświadczacie, jest, mówi się, że jest holograficzna. Ona jest manifestacją tych zapisów, które macie w swojej podświadomości niestety. Różnego rodzaju zapisów. Ta rzeczywistość, która Wam się wyświetla, ten hologram, który Wam się wyświetla wokół Was, to co nazywa się rzeczywistością, tym realnym życiem, to jest tak, jakbyście rzutowali z rzutnika obraz na zewnątrz. Na tym polega to manifestowanie. My jesteśmy jako istota duchowa zanurzeni gdzie indziej, a na tym polega to manifestowanie. Wiem, że to brzmi grubo, wiem, że to jest trudne, dlatego rozumiem, że niektórzy z Was może gdzieś tam się pogubili w międzyczasie, ale o tym całym procesie i o tym, z jakich elementów ten proces się składa, z wyjaśnieniem tego, jak działają te elementy, z uzasadnieniem, że te wszystkie elementy są tak naprawdę narzędziami do tego, żebyśmy mogli zarządzać całym tym procesem manifestacji na różnych jego etapach, O tym wszystkim chciałabym Wam tutaj poopowiadać. I słuchajcie, tutaj już tradycyjnie, dawno nie było takiej sytuacji, ale teraz jest, żeby ten odcinek nie był za długi i nie zniechęcił Was na dzień dobry. Jeżeli macie ochotę zobaczyć całość materiału i dokładnie przejść przez ten proces, razem z przykładami i razem z informacjami, jak można go wesprzeć i jak można działać w danych obszarach jeszcze lepiej i nauczyć się świadomej manifestacji i zamanifestować sobie właśnie w swoim życiu takie piękne rzeczy, jak tutaj widzicie, to zapraszam Was do siebie na stronę, gdzie będziecie mogli zobaczyć pełną wersję tego materiału. Macie tutaj w opisie link pod spodem. A ja bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Zapraszam Was na kolejne odcinki. Oczywiście, jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, a jesteście zainteresowani takimi treściami, to serdecznie zapraszam do subskrypcji, żeby Wam nic nie uciekło. I oczywiście do pozostawienia łapki w górze, jeżeli podobało Wam się to, co widzieliście. Buziaki, całuję, ale mam jednak nadzieję, że pójdziecie do mnie na stronę i zobaczycie sobie dalszą część.